Wiadomo, życzymy sobie różnych rzeczy. Zdrowia, szczęścia, błogosławieństwa, radości, ale chciałbym przede wszystkim, moi drodzy, życzyć nam, tak jak tu jesteśmy, bo też widzę, że są już osoby, u których zdążyłem być po kolędzie, także przyszły akurat zaraz za mną, życzyć jednego. Życzyć wam, moi drodzy, wszystkim takiej dobrej, pozytywnej nadziei. Czyli żeby zawsze w tę przyszłość patrzeć, moi drodzy, doszukując się w tej przyszłości i oczekując od przyszłości dobra. Pamiętając o tym, że tak naprawdę Panem wszystkiego jest Bóg. A bardzo często nasze gdzieś wkraczanie na drogę jakiejś beznadziei czy czarnych scenariuszów tak naprawdę nas obezwładnia i obezwładnia nas w działaniach, sprawia nam smutek, ból i właściwie sprowadza nas do tego, że w końcu tak gdzieś tam sobie usiądziemy i nie robimy nic. A więc tej takiej pozytywnej, Bożej, prawdziwej nadziei na początku tego roku chciałem Wam wszystkim życzyć. Niech Wam Bóg błogosławi, a wszystkim tym, którzy, ponieważ no już potem nie za bardzo będę miał okazję, wszystkim tym, którzy przyczynili się do wspaniałego dzieła też i tego innego, charytatywnego w naszej wspólnocie i gminnej, i parafialnej, gdy chodzi o zbiórkę pieniędzy, funduszu w czasie naszego kolędowania na rynku. Także chciałbym podziękować, moi drodzy, jako duszpasterz, bo dla mnie zawsze moment, gdzie się doświadcza otwartych serc, jest takim momentem radosnego doświadczenia. Niech Wam Bóg błogosławi i wszystkim, i nowym władzom, i powiatu, i gminy, wszystkim, którzy tu jesteście. Niech Pan błogosławi na ten nowy rok. Szczęść Boże.
Proszę Państwa, ogółem zebraliśmy 4185 zł i 40 groszy. Zakupiono za te środki bardzo nowoczesny agregat prądotwórczy firmy Hondy za kwotę 2655 zł 84 groszy. Pozostała kwota jeszcze 1529 zł i 56 groszy i tu na życzenie rodziny oraz lekarzy, którzy się opiekują panem Mirosławem, przeznaczymy te pieniądze na zakup kolejnych urządzeń. Chciałbym gorąco Państwu jeszcze raz podziękować za udział w Wigilii, za otwarte serca, za te złotówki, a nawet bardzo duże kwoty, które wpływały sponsorom na konto, tym osobom, które kwestowały na rynku. Proszę Państwa, no dzięki Wam Dzięki Wam podczas tej kolendy mam nadzieję, że pomożemy na wiele jeszcze lat panu Mirosławowi. Proszę Państwa, chciałbym prosić pana burmistrza, pana Sebastiana Ciemnoczołowskiego, abyśmy wręczyli w tej chwili dla osób, które w sposób bardzo znaczny przyczyniły się do pomocy i do... Tak, proszę. Dobrze. <laughs> Proszę Państwa, mamy podziękowania. Panie burmistrzu, może jedno podziękowanie odczytamy. Proszę Państwa, dla pani Elżbiety Polak, pani marszałek województwa lubuskiego.
Przekazane oczywiście.
Pan starosta powiatu zielonogórskiego, pan Ireneusz Plecha. Pan starosta przekazał obraz, który został zlicytowany i oczywiście zasilił nasze konto. Pan kolejna proboszcz parafii świętego Wojciecha w Kargowie, ksiądz dr Jan Schulz. Już nie ma. Za pomoc, współorganizację, za opłatki. Proszę Państwa, a tak, Teresa i Kazimierz Elsner, jeżeli są na sali. Nie ma. Pani Teresa Krajewska, nasza artystka, też nie ma. Mariusz Sobieszek, Mariusz na pewno jest. Mariusz oczywiście przekazał nam swoją przepiękną pracę, która również została zlicytowana. Dziękujemy, panie Mariuszu. Proszę Państwa, pan Mariusz chciałby zabrać głos. Oddaję mikrofon.
Witam serdecznie. Szanowni Państwo, ja chciałem z całego serca i może w imieniu Ojca bardzo serdecznie wszystkim podziękować za zbiórkę pieniędzy. Bardzo serdecznie też dziękuję wszystkim pracownikom Domu Kultury i osobom, które przygotowały na rynku tę wspaniałą imprezę. No, myślę, że przy takim mrozie osiągnęliśmy naprawdę bardzo, bardzo wielką kwotę, która na pewno przyczyniła się do znacznej ułatwi znacznie oddychanie i dalsze funkcjonowanie mojego taty. Dziękuję bardzo.
Pan Marek Jokś. Czy pan Marek Jokś jest może? Pani... Oj! Pani Halina Masłowska, bardzo prosimy, pani Halinko. Proszę Państwa, pani Halinka Masłowska przepyszną, wręcz wspaniałą zupkę, nie tylko tort, proszę Państwa, no pyszności i wiele jeszcze innych rzeczy. Dziękuję, pani Halinko. Pan Roman Mendak.
Sołtys Chwalibia. Pani Brygida Wróblewska, prezes Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Pani Brygido, bardzo prosimy, wspaniałe ciasta, nie tylko, a także pomoc na co dzień przy naszej Wigilii. Dla całego Uniwersytetu składamy.
Dla koleżanek i kolegów z Uniwersytetu Trzeciego Wieku, którzy wspólnie przygotowali to, co zostało, to, co było serwowane i oczywiście pomoc przy wydawaniu tych posiłków.
Tak, proszę Państwa, ponad 4 godziny stania na wodzie. Anna Wróblewska może być reprezentowana przez panią Danusię Wróblewską i pan Darek Wróblewski. Wspaniała książka, proszę Państwa, Tomasza Goloba, zlicytowana też za wspaniałą kwotę. Także bardzo Państwu dziękujemy. Pani Danusiu, Panie Darku. Prosimy o więcej oczywiście w przyszłym roku. Pani Małgorzata Kwiecień, pani dyrektor biblioteki i współorganizatorka również dziękujemy pani Małgosi i pracownikom biblioteki. Pan Grzegorz Lisiewicz, twórca ludowy, ofiarował jedną z płaskorzeźby, która również została zlicytowana. Tadeusz Krupa, dyrektor Centrum Sportu i Rekreacji Babimos, przekazał karnet. O, może pan starosta przekaże. Zdzisław. O, Zdzisław. Jest Zdzisław? To poprawimy, dobrze. To poprawimy.
Dla pana dyrektora Domu Kultury w moim imieniu. Proszę bardzo, panie dyrektorze.
Pani Maria Rajewska. Pani Maria, widziałem. Ogólnie bardzo życzliwa dla ośrodka, wiele produktów również na tą Wigilię i nie tylko, proszę Państwa, wiele imprez Ośrodka Kultury naszej gminy Pani Maria sponsoruje nam. Zakład Gospodarki Komunalnej, pan dyrektor Henryk Jagoda. Oczywiście, panie dyrektorze, bardzo prosimy, gdyby nie pomoc logistyczna i specjalistów, wielu pracowników, Wigilia na pewno nie miałaby. Panie dyrektorze, ja też mogę. Dziękuję uprzejmie. Pani Bogusława Małer. Bogusław. Nie ma. Owieczki, tak. Pan Stanisław Szukalski. Też nie ma. Andrzej Pacyna, OSP Kargowa. Jest, panie Andrzeju, bardzo prosimy również.
Ochrona, zabezpieczenie i pomoc strażaków niezbędna przy organizacji tego typu imprez. Gorąco dziękujemy. Firma Wokal w Kargowej, przedstawicieli, prezesów, jeżeli tak, pan Sławomir Kukla, oczywiście proboszcz przy parafii w Smonie Wielkim, również zbiórka była pieniężna dzięki życzliwości pana księdza proboszcza. 450 zł było zebrane podczas jednego dnia. Publiczne przedszkole w Kargowej. Nie mamy nikogo. Tadeusz Sobieszek. Bardzo prosimy, panie Tadeuszu, również znacząca pomoc finansowa, proszę państwa. Pani Alicja Walczak, Okręgowa Stacja Kontroli Pojazdów Chwalim. Pan Ryszard Kulus, Elżbieta Kulus z Chwalimia. Wschodzące Słońce, proszę Państwa, taka fajna nazwa firmy z Sulechowa, też nie ma. Pan Król Kret, Igla Plast. Jest? Bardzo prosimy. Pan Grzegorz Balcerak, Karszyn, panie Grzegorzu, świetne potrawy wigilijne. Mikołaj, proszę Państwa, fantastyczne przebranie za Mikołaja, wspaniała rola. Panie Grzegorzu, gorące podziękowania. I kargowiacy, proszę Państwa, kargowiacy za wspaniały koncert, za ciasta i za pomoc przy organizacji dla Pani, na ręce Pani Doroty. Bardzo dziękujemy wszystkim kargowiakom.
Będę trzymał dla pana dyrektora, odnalazłem się, panie dyrektorze. Nie wszyscy mogli z tego, co widzę, przybyć, niemniej im bardzo dziękujemy. Jeszcze raz Państwu, wszystkim, którzy tak się zaangażowali w pomoc dla pana Sobieszka, osoby, której ta pomoc była bardzo, bardzo potrzebna. Dziękuję serdecznie.
No me abandones así, hablando solo de ti.
Sentí de vuelta al fin la sonrisa que se fue.
Una vez más, toca tu piel, hondo suspirar. Recuperemos lo que se ha perdido. Regresa a mí. Quiero Otra vez, borra el dolor que al irte me dio cuando te separaste de mí. Dime que sí, yo no quiero llorar. Regresa a mí.
Extraño la dicha también. Quiero que vengas aquí y me vuelvas a querer.
Quiero más y tú no estás, tienes que llegar. Mi vida se apaga sin ti a mi lado. Regresa a mí, quiéreme otra vez. Borra el dolor que al irte me dio cuando te separaste de mí. Dime que sí, yo no quiero llorar. Regresa a mí.